Aron, ja przede wszystkim muszę powiedzieć jedno. Za takie mecze jak dzisiaj kibice kochają koszykówkę, zapewne zdajesz sobie z tego sprawę. Pokazaliście, że dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe, prawda? Naprawdę niewiele zabrakło, żebyście sprawili niespodziankę, bo takie zakończenie byłoby niespodzianką w tym meczu. Powiedz mi, co czuje zawodnik po takiej końcówce, po takich emocjach?
<laughs> Co czuję? No zmęczony jestem, bo ta nasza pierwsza bardzo zła połowa wymusiła nas na bardzo duży wysiłek w drugiej. I no co powiedzieć, no tak jak mówisz, dla kibiców to prawdopodobnie był bardzo fajny mecz. Zakończył się dobrze dla nich jeszcze na dodatek, więc gratuluję im.
Czarni zmusili was właśnie do dużej agresji, zarówno w ataku, jak i w obronie.
Tak.
Przede wszystkim swoją obroną przycisnęli was mocno, przycisnęli tempo. Czy to wyprowadziło was w jakiś sposób z rytmu? Czy byliście fizycznie przygotowani do tego spotkania?
No jesteśmy fizycznie przygotowani do wszystkich spotkań, ale mi się wydaje, że odwrotnie powiem, że to ich atak w pierwszej połowie nam naprawdę dał dużo trudu. 9 na 9 za 3 punkty w pierwszej połowie to chyba mi się jeszcze nie zdarzyło w karierze grać przeciwko komuś, który tak rzuca za 3, więc to ich bardzo w dobry bardzo rytm ich wsadziło na mecz. No a potem musieliśmy gonić, tak jak powiedziałem, całą drugą połowę. I na końcu, no to jak zawsze w koszykówce szczegóły małe, no tam można gadać o sędziów, ale ja nie jestem, to nie jest mój styl, więc gratuluję, no i już.
Ale mecz miał wyraźnie dwa oblicza. Pierwsza połowa to wielka pogoń czarnych. Później wy odrabialiście stratę, wykorzystaliście ich słabości. Mimo wszystko Donaldas Kairys wypadł lepiej w tej rywalizacji z waszym trenerem. Czy był on dla was mimo wszystko cały czas zagadką?
Kto zagadką?
Trener Kairis.
Czemu?
Mhm.
Nie przejmujemy się tym, nie, my gramy naszą koszykówkę, w pierwszej połowie nie znaleźliśmy po prostu naszego rytmu, nie graliśmy w naszym tempie. No i w drugim zaczęliśmy odnaleźć się trochę w tym wszystkim, wróciła nasza gra i daliśmy bardzo dużo trudu pod koniec, no ale taka jest koszykówka i trzeba się z tym pogodzić i dalej pracować ciężko.
Oczywiście, dlatego życzę wam sukcesu w kolejnym meczu i jeszcze raz dziękuję za tak piękne widowisko sportowe.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Jarek, widzę krew na twojej koszulce. Krew polała się naprawdę mocno. Dużo walki fizycznej w tym meczu, dużo nerwowości, także z twoim udziałem. Powiedz mi, czy po prostu tak bardzo chcieliście wygrać, czy zawodnicy Stelmetu zmuszali was do takiej postawy?
No myślę, że na pewno żeśmy super zaczęli ten mecz, to była nasza najlepsza pierwsza połowa w tym sezonie. Mieliśmy super skuteczność za 3, o ile pamiętam, mieliśmy 8 na 8, więc myślę, że stąd i też z naszej dobrej obrony w pierwszej połowie taka przewaga. Wiadomo, że w drugiej połowie już ciężko utrzymać tą koncentrację i też gdzieś tam troszkę uciekła. Stelmet zaczął dużo agresywniej bronić. Nie będę mówił, że się zmieniło troszkę sędziowanie, bo troszkę zawsze się pomaga faworytom, ale uważam, że nie ma co tutaj się czepiać. Też daliśmy ciała, że nie graliśmy konsekwentnie, troszkę daliśmy szybkich rzutów. Stelmetowi wpadło dużo trójek w drugiej połowie i stąd ta nerwowa końcówka, ale tak jak pani powiedziała, że straciliśmy bardzo dużo siły, nie poddawaliśmy się do samego końca, mimo że było już bardzo, bardzo ciężko.
Nie potrafiłem znaleźć drogi do kosza, ale udało się, dwa punkty są tutaj i to jest najważniejsze.
Tempo twojego mówienia jest takie jak tempo gry, które dzisiaj widzieliśmy na parkiecie. Zdenerwowałeś się w końcówce. Te dwa rzuty wolne będą pewnie śniły ci się po nocach. Ja rozumiem te emocje. Koledzy nie będą mieli pretensji?
Nie, bo wygraliśmy, także to już idzie w niepamięć, nieważne kto ile punktów rzucił, kto ile zrobił zbiórek, strat, nieważne, ważne, że wygraliśmy. Po prostu na przyszłość trzeba to trafić, żeby nie było już potem takiej nerwowej końcówki, bo byłoby 4 punkty i było po meczu, a tak to jeszcze musimy wybronić, ale cała piątka się dobrze postarała, która była na parkiecie i cieszymy się bardzo.
Czy w przerwie w szatni panował radosny nastrój? Czy myśleliście o tym, że tej koncentracji nie wolno wam stracić?
No to się tak mówi, że trzeba wyjść i zagrać to samo, co w pierwszej połowie, ale to nie jest takie proste, nie, trzeba uwierzyć. Naprawdę nie było żadnych uśmiechów, ani już jakiegoś świętowania. Trener nas szybko na ziemię sprostował, że 0-0, mamy utrzymać chociaż 20 punktów, 25 po trzeciej kwarcie i grać długo i konsekwentnie. No ale niestety było troszkę inaczej, zdecydowanie inaczej, ale no mówię po raz trzeci, że wygraliśmy i należy nam się pochwała i trzeba teraz dobrze odpocząć.
Trzeba przyznać, że faworytem w tym meczu był na pewno Stelmet. Wy zaskoczyliście aż tak dobrą postawą, chyba samych siebie również.
No myślę, że trenujemy tyle ciężko, że myślę, że to się odbija na naszej grze i też ta koncentracja z początku meczu i te celne nasze rzuty to się nie bierze tak w przypadku, że nagle mamy dobry dzień, tylko to są tygodnie pracy. Odkąd przyszedł ten nowy trener, naprawdę ciężko pracujemy i koncentrujemy się na naszej grze. Staramy się ograniczyć straty do minimum, ale no, różnie, różnie bywa, ale widać, że nasza skuteczność jest lepsza, lepiej się zgraliśmy ze sobą i dużo lepiej gramy, bardziej agresywnie i to się przekłada na wyniki. A to, że Stelmet był faworytem, to wiadomo, jest wicemistrzem Polski, ale już ten sezon pokazał nieraz, że pierwsze zespoły z czoła tabeli przegrywają z dolną częścią i jest odwrotnie, więc o tyle ta liga jest fajna w tym roku, że jest co oglądać. Nie ma, że gra z Siarką Tarnobrzeg, bo to też może być różnie.
Kibice pomogli w dzisiejszym meczu?
Zdecydowanie. Dzisiaj się podkreślali nawet na ławce siedząc, że atmosfera była bardzo zbliżona do meczu z Koszalinem. Było cały czas głośno, do tej pory już mi w głowie i aż miło grać z taką publiką.
A nam miło patrzeć na takie mecze jak dzisiejszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję kibicom i wszystkim.